Cześć. W tym materiale chcę Wam pokazać, jak zmieniłem mojego mnicha, którego pokazywałem w ostatnim materiale, w setup pod Chaos Inoculation i Cast on Crit. To jest wzmocniona wersja poprzedniego buildu. Tam mówiłem w poprzednim materiale, tamten mnich pod hybrydę życia i ES-a to nie była ostateczna wersja. Ona też działa bardzo dobrze i pozwoliła mi wyczyścić właściwie cały content w grze, ale czułem, że żeby osiągnąć pełny potencjał, musiałem zmienić tego mnicha w CI, no bo taki jest właściwie sens grania tym invokerem. Chcemy używać Meditate'a, który jest absolutnie busted skillem. On pozwala jeszcze wzmocnić Energy Shielda, który i tak jest już absurdalny. Ja na moim mnichu, mając bazowo 8000 życia, po użyciu Meditate'a mam 12 000 Energy Shielda i mogę tego Meditate'a używać na niskim cooldownie podczas mapy, żeby się regenerować. Meditate jest absolutnie broken skillem i polecam wam każdym buildem na invokerze celować w pójście w Chaos Inoculation i stakowanie Energy Shielda. Też dzięki temu, że Chaos Inoculation daje immuna na Chaos Damage i Bleed, co jeszcze bardziej ułatwia gearowanie, a już zwłaszcza w tej lidze, która pozwala na craftowanie absurdalnych itemów pod Energy Shielda przez użycie odpowiednich kombosów omenów. W poprzednim materiale pokazywałem, jak craftować takie hełmy i zbroje. No ale w tym poprzednim setupie był jeden główny problem. Problemem tym był ten amulet Serpent's Egg. Ja po ostatnim materiale przyznam, że miałem trochę ból dupy, jeżeli chodzi o ten amulet, bo raz, że ten amulet powodował, że ten build nie jest stricte buildem na SSF, bo ten amulet jest dosyć rzadki i ciężko go jest schance'ować. Dwa, że ten amulet działa na, w mojej opinii, zbagowanej interakcji, której GGG dalej nie naprawiło, bo w ogóle jakoś dziwnie działa to generowanie charge teraz z poe 2, ale potencjalnie kiedyś ten amulet będzie naprawiony. I po trzecie, że żeby właśnie zmienić się w CI, przydałoby się, żeby mieć wolny amulet, bo amulet jest absurdalnie potężnym slotem na buildach pod CI i ogólnie pod stakowanie Energy Shielda. W tej lidze można bardzo prosto zrobić właśnie tego typu amulet, który ma dwa mody na Energy Shielda, flat i procentowy. To można zrobić na przykład rekombinatorem przez używanie Perfect Augmentów i Perfect Transmutów. I można mu dodać jeszcze Increase Global Defenses przez użycie Perfect Essence of Enhancement i przez użycie Omen of Dextral Crystallization. To daje 100% szansę na wrzucenie tego trzeciego prefiksa na ten amulet, jeżeli dodamy na ten amulet wcześniej jakiś dowolny sufiks. Bo tamten omen spowoduje, że ta esencja zje ten sufiks, żeby dodać ten Global Defenses. I tym sposobem mamy taki amulet z trzema perfekcyjnymi prefiksami, który jeszcze dodatkowo juicujemy katalystami z Defense Modifiers na 20%. Ten amulet na moim buildzie daje w tej chwili prawie 2000 Energy Shield, gdy go zakładam. Więc chciałem jak najmocniej wymienić ten Serpent's Egg. No bo ten amulet w ogóle mu nie pasował. On był tylko po to, żeby generować te power charge. Więc dokonałem trochę testów, też po waszych komentarzach w poprzednim materiale i okazało się, że setup na Cast on Critical i Lingering Illusion jest wystarczające do tego, żeby komfortowo grać tym buildem.
Co więcej, ten build jest tym setupem moim zdaniem jeszcze lepszy niż tym Serpent's Eggiem. Więc po pierwsze mapping, używamy Cast on Critical z Profane Ritual. To działa na takiej zasadzie, że oczywiście krytując, nabijając ten trigger, w pewnym momencie rzucimy Profane Ritual na pobliskie zwłoki na mapie. Ten Profane Ritual przy szansy na trafienie krytyczne na moim Ice Strike'u około 40%. No, na początku mapy to się zaczyna dosyć wolno. Zanim odpalę sobie Charge Staffa, który daje mi jeszcze dodatkowe trafienia krytyczne, jest to takie rozpędzenie silnika. Natomiast to, czego nie rozumiałem, zanim zacząłem to testować, to to, że na tym setupie z Falling Thunderem, na którym używam Pinpoint Critical i Inevitable Critical, ten skill ma zawsze 100% szansy na trafienie krytyczne. I dzięki temu, gdy tylko na mapie użyjemy Falling Thunder na odpowiedniej ilości charge, to nie musi być te 6 power charge, może być na przykład 4 albo 3. Jak tylko zrobimy ten Falling Thunder w paczce potworów, to to uderzy tyle razy, że Cast on Critical tak nabije energii, że on się procnie 3-4 razy, jeżeli nie więcej. Każdy cast Falling Thunder w grupie potworów powoduje, że od razu zdobywamy 6 kolejnych power charge i możemy go użyć ponownie. Z Cast on Critical ten build jest jeszcze bardziej nastawiony na Falling Thunder i Ice Strike jest właściwie używany tylko po to, żeby dobijać tych power charge, gdy musieliśmy odnowić Charge Staffa albo akurat nie było wystarczająco dużej grupy potworów na procnięcie tego Falling Thunderem. Przez to zacząłem się już zastanawiać, czy support Ambrosia nie jest trochę przesadą, przez to, że tak dużo to kastuje i czy Inevitable Critical jest też przydatny. W tej chwili dalej tak gram, ale tutaj się już zaczynam powoli zastanawiać, czy to już nie jest za dużo pójście w to. W każdym razie Falling Thunderów kastujemy o wiele więcej. Jak to jest robione? Oczywiście jest Cast on Critical z Profane Ritual, do tego dodajemy Charge Profusion, żeby generowało czasem więcej Power Charge, Boundless Energy, żeby generowało jeszcze więcej energii. I na kolejnych linkach, których początkowo możecie nie mieć, chcemy dodać Overabundance, dzięki czemu te zony wybuchają szybciej, gdy się już pojawią. To jest tylko po to tutaj użyte. I Energy Retention, żeby zachowywać więcej energii po każdym procu Cast on Critical. Wydaje mi się, że lepiej na 5 linku jest dać Energy Retention i dopiero na 6 linku Overabundance, ja tak przynajmniej grałem. Natomiast 6 linki są teraz dosyć tanie w tej lidze i to nie powinien być problem, że szybko tą aurę doboostować. Problemem tego setupu jest zwykły bossing. No bo na mapie, gdy bijemy zwykłego bossa, no to zwykle nie będziemy robili tego całego swapa, który zaraz opiszę, jak to robić w ogóle na Pinnacle contencie z pojedynczym bossem, bo to by po prostu było zbyt nużące, żeby to robić za każdym razem. I tutaj wchodzi Lingering Illusion. Ten skill okazuje się, że generuje power charge świetnie, on boostuje generację jeszcze na mapie. Te klony, które zostawiałem po sobie, jest bardzo łatwo sprocować, jeżeli jest dużo potworów, które nas atakują. No właściwie zawsze procną. I z jakiegoś powodu ten skill zawsze procuje dwa power charge. W tej chwili już rozumiem, że to procuje przez to, że tutaj mam tą szansę na dodatkowy power charge większą niż 100%. Natomiast to się procowało nawet wcześniej, jak nie miałem tej szansy na 100%. Nie wiem, dlaczego tak to działa. Tu jest coś znowu dziwnego z tą generacją power charge.
Ale w każdym razie Lingering Illusion wystarcza na generowanie Power Charge na zwykłe bossy na mapie, które no i tak je zone-shotujemy, jeżeli mamy 4 do 6 Power Charge, i boostuje też generację po prostu podczas mappingu. Ten skill działa tak dobrze, że nawet na Simulacrum, które technicznie rzecz biorąc tym buildem powinno być nierobialne, bo na Simulacrum nie zostają zwłoki potworów, mogę robić Simulacrum tym buildem, bo tam jest taka ilość potworów, że one instantowo procują tą iluzję i mam na tyle Power Charge, żeby wsadzić każdą paczkę potworów, gdy tylko dostakuję do 6 Power Charge, co się dzieje od razu po trzech rolach. Ten skill jest fantastyczny i nawet na Pinnacle Contencie warto jest go zostawić, żeby boostować sobie tymi iluzjami Power Charge pomiędzy rotacjami na bossach. Zwłaszcza że Ghost Dance przy takiej ilości Energy Shielda on nie jest tak wymagany na Pinnacle Contencie. No ale właśnie Pinnacle Content. Jak robić tym buildem pojedynczego bossa? Tutaj bardzo mocno zmieni się setup. Wcześniej mieliśmy do tego Sniper's Marka z Combat Frenzy i Resonance. Teraz nie możemy tego zrobić. Musimy użyć Weapon Swapa. Dla niektórych to będzie bardzo denerwujące, dla mnie to jest power boost z kilku powodów. Po pierwsze, na tym Weapon Swapie zmieniamy aurę Cast on Critical na Sacrifice, dzięki czemu Profane Ritual, który też musimy dodać do naszego setupu, który będziemy rzucali na szkielety, które się pojawią po Weapon Swapie, możemy właśnie na nie rzucać bez zabijania ich. Po prostu kastujemy na te szkielety, które się pojawią z sceptra, którego mamy na swapie, Profane Ritual, który nam stakuje te Power Charge. I dzięki temu, jak to działa pomiędzy walkami z przeciwnikami, wystarczy dwa razy weapon swapnąć, żeby te szkielety od razu wstały. Co powoduje, że możemy nastakować sobie Power Charge i Charge Staffa przed walką z bossem. Teraz nie ma czegoś takiego jak ramp, gdy się zaczyna walka z bossem. Robimy weapon swapa, używamy Charge Staffa, weapon swapujemy znowu, używamy znowu Profane Ritual i na każdą walkę z bossem wchodzimy na 6 Power Charge'ach od razu. Od razu tylko wchodzimy na Pinnacle Content, możemy zrobić nukę. Do tego trzeba oczywiście dostosować ten setup. Ja mam to zrobione tak, że mam teraz dwa zestawy pasywów. Na tym zestawie ze sceptrem mam wzięte wszystkie notki na Minion Revive Faster, przez to, że ta aura Sacrifice, ona powoduje, że one wolniej wstają. I podczas walki z bossem taka rotacja zniszczenia tych zombie i potem z weapon swapowania, one nie zrespią się wtedy od razu. Tylko z tym setupem, który teraz mam, z plus 3 minion skills i z tymi pasywami, które tutaj wziąłem na Minion Revive, ta rotacja, podobnie jak ze Sniper's Markiem, zajmuje około 10 sekund. Weapon swapujemy, niszczymy nasze szkielety, dobijamy do 6 power charge bardzo prosto i możemy użyć od razu Falling Thunder. I wtedy pojawia nam się ten cooldown Reforming Minions. Jak widać, u mnie to nawet jest poniżej 10 sekund. No ale musimy poczekać, normalnie walcząc z bossem, używając Ice Strike'a i dzwona. Wtedy weapon swapujemy i znowu sacrifice'ujemy te szkielety. Jest to proste do zrobienia, wystarczy pododżować trochę bossa, można nawet od niego odbiec. Dostakowujemy sobie te power charge i przez to też, że mam wzięte tutaj notki pasywne The Power Within, w przeciwieństwie do Lust for Power, który używam na setupie damage'ującym. Te power charge trwają dosyć długo, mamy więcej niż 20 sekund po to, żeby sobie zasetapować bossa, użyć Infernal Cry'a, postawić dzwon, żeby zrobić pełne combo.
Dla wielu może to być niewygodne, dla mnie to jest o wiele bardziej wygodne niż granie z tym Sniper's Markiem, który wymagał, żeby robić jakieś akrobacje przy tym bossie. I pamiętajcie, że również pomiędzy tymi cooldownami możemy używać Lingering Illusion, żeby dostakować sobie Power Charge i może czasem jeszcze raz uderzyć Falling Thunder. I tu też trzeba pamiętać, że to działa tak, że setupujemy Charge Staffa, setupujemy 6 Power Charge i od razu mamy 6 szkieletów, które możemy znowu użyć na kolejne combo. Więc technicznie rzecz biorąc możemy dwa razy zrobić Falling Thunder od razu, bez czekania. Tylko na ten drugi trzeba znowu sacrifice'ować te szkielety. Oprócz tej zmiany na Sacrifice na Bossing jest dokładnie tak samo. Zamieniamy Herald of Ice na Elemental Conflux po to, żeby dostać giga boosta do damage'u. Shattering Palma na Infernal Cry po to, żeby mieć jeszcze boostowany damage na Falling Thunderze. I teraz mam tutaj odpalony Ghost Dance i Lingering Illusion. Mógłbym mieć tutaj dalej Wind Dancer. To jest już czysta preferencja. Te aury i tak nie są tak przydatne na Pinnacle Content. Samym Meditate'em, który jest absolutnie busted, mając tyle Energy Shielda i obecnie moje Evasion i troszeczkę Deflecta, który mam na zbroi, która mi świetnie wyszła, ale wiem, że nie każdy będzie miał taką zbroję. Nawet bez proca Deflecta, na takim Energy Shieldzie jestem w stanie stankować slam małpy na T16 mapie. Dla mnie to jest wystarczająca obrona na Pinnacle Content. Raczej nie ma szans, żeby cokolwiek nas zone-shotowało, oprócz Arbitra, który ma one-shoty w sobie. Dalej, jeżeli chodzi o pasywy i zmiany na CI, to wygląda to generalnie rzecz biorąc bardzo podobnie. Pozbyłem się tych notek na Daze'a tutaj, musiałem zostać przy Walker of the Wilds, bo bez Mana Leesha ten build jest niegrywalny. Wyrzuciłem Resonance i tutaj punkty, dzięki czemu zyskałem jeden pasywny punkt. Idę tutaj lewą stroną do góry obok Inner Fate do CI i idę też w lewo obok Critical Exploit i Melding do Energy Shielda, żeby dojść do Dampening Shield. Nie idę tutaj do Patient Barrier. Tutaj mógłbym mieć Energy Shielda jeszcze więcej. Jeżeli czułbym taką potrzebę, żeby mieć ten Energy Shield stąd, to pewnie bym to zrobił. Ale te notki tutaj są bardzo ważne. Dampening Shield daje nam Stun Threshold. Stun Threshold jest największym problemem tego buildu. Mamy bardzo niski Stun Threshold i musimy mieć jakieś notki, które dają nam go za Energy Shield. Ja to mam na tym pasywie tutaj i można też dodać na Jewelach, co wam polecam. I definitywnie powinniśmy grać ze Stone Charmem na tym buildzie, jeżeli jesteśmy już na CI. Jedyny moment, gdzie mi się zdarzy na tym monku zginąć, to gdy przez to, że wpadnę w zbyt dużą paczkę potworów, zostaję troszeczkę zbyt często stunowany, żeby zrzucić Falling Thunder i ją wysadzić. To może się zdarzyć na Abyss mapach z tym modem na mapie, który powoduje, że Abyss potwory stają się cięższe za każdą dziurę, która została zamknięta. I na Simulacrum. Na 14-15 fali najcięższego Simulacrum czasami może się tak zdarzyć, jeżeli źle się ustawimy, że otoczy nas grupa potworów i jeżeli one mają stun build-up, no to możemy wtedy zginąć. Czasami się to zdarzy. Ten build i tak nie jest zbyt przystosowany do Simulacrum, można to robić, ale na pewno są lepsze buildy do tego. To pewnie byłoby ulepszone, gdy mam jeszcze więcej damage'u. No ja w tej chwili na tym monku ten gear został taki sam, ulepszyłem tylko zbroję i amulet, żeby był lepszy. Mam troszkę mocniejszą broń, bo udało mi się strzelić trzeci socket na Yolowalu. Ale ta broń oczywiście może być dużo lepsza, ona ma tutaj te trzy mody. Gdyby tu było jeszcze więcej PDPS-u, to ten build robiłby jeszcze większe obrażenia oczywiście. I oprócz tego testowałem jeszcze inny tech, bo na tym Falling Thunderze no zostało tak samo. Gram Ambrozję, bo Mana Flask Charge ma na tyle wystarczająco, że jest to ok.
Gram Salvo i Projectile Acceleration na mapy i gram Overextend na bossach. I wcześniej zamiast Salvo używałem Fist of War, no bo ten skill działa z Falling Thunderem i to było ok na tym setupie, który powodował, że mieliśmy trochę większy cooldown i to nadal jest ok. Natomiast odkryłem, że jest jeszcze jeden nowy support, który działa z tym skillem fantastycznie, zwłaszcza na takim setupie na crit. I o dziwo nie jest to Rakiata, którą też mi się udało wydropić. Rakiata jest ok, no ale tak, to mówiłem w poprzednim materiale, to jest trochę hybrydowy build. Bije zarówno Ice Strike'iem, jak i tym Falling Thunderem i dodanie Rakiaty, no pewnie by doboostowało damage na Falling Thunderze, na specyficzny content i można to zrobić, ale zdecydowałem się tego nie robić, bo jest jeszcze inny support, który działa świetnie i tym supportem jest Garukhan's Resolve. Garukhan's Resolve, podobnie jak działało na włóczni Tangletoe w poprzednim patchu, dodaje Bifurcate Critical Chance. O co chodzi z tą bifurkacją? To działa na takiej zasadzie, że nasz crit roluje się dwa razy. Warunkiem użycia tego supporta i tej bifurkacji jest to, że musimy przebiec 20 metrów, co na tym monku jest proste, no bo używamy albo Shattering Palma, albo możemy pomiędzy castami i Falling Thundera trochę się poruszać, żeby to spracować. To nie jest ciężkie do zrobienia na tym supporcie. I ta bifurkacja roluje ten crit dwa razy. Więc to jest już plus, że jeżeli nie mamy 100% szansy na trafienie krytyczne, no to mamy lucky rolla, że crit najprawdopodobniej wejdzie. I ten support można by użyć nawet za Inevitable Critical, jeżeli byśmy chcieli. Co jest trochę denerwujące na mapach. Ja tego supporta używam głównie na single target, na Pinnacle Content, bo ten support można też używać w setupie 100% kryta. Bo Bifurcated Critical Hit działa tak, że jeżeli obydwa te role na crit rolną jako trafienie krytyczne, to bonus critical damage zostaje dodany dwa razy. Czyli, że jeżeli mój Falling Thunder z Overextend supportem ma w tej chwili 285% critical damage bonus, to mając złożony Garukhan's Resolve, ten bonus zostanie zaaplikowany dwa razy. To daje jeszcze większy damage na Falling Thunderze. I dzięki temu, że ten skill jest ograniczony przez Power Charge, no to możemy komfortowo używać tego supporta, żeby mieć ten Bifurcated Critical. Polecam gorąco, spróbujcie sobie tego supporta. Na mapach on jest troszkę denerwujący do użycia i pewnie lepiej wpisuje się w ten poprzedni setup z Serpent's Eggiem, no bo tam mamy wyraźnie ograniczone to, ile tych Falling Thunderów możemy użyć, przez to, jak często procuje nam się Combat Frenzy, które da nam Power Charge. Na tym setupie możemy chainować Falling Thundery i Garukhan's Resolve by to trochę blokowało. Ale na single target ten support jest fantastyczny na tym skillu. Tu pojawia się już pytanie, czy rzeczywiście jest sens, żeby używać aż tyle crit supportów, żeby mieć to 100%? Wydaje mi się, że tak, ale jest ciężko mi przetestować to, czy na przykład właśnie Fist of War nie byłby lepszy po to, żeby zwiększyć jeszcze multiplier na tym krycie, który będzie tam potem bifurkowany. No ale niestety nie mamy training dummy w PoE 2. Damage jest na tyle duży, że ciężko mi właściwie zauważyć różnicę, nawet z tym staffem, zanim miałem jeszcze ten socket i zanim miałem te rękawice, które dają mi jeszcze level do melee skilli i jeszcze bez skraftowanego amuletu, który już sobie powoli szykuję, który będzie miał plus 3 do melee skilli, ja Uber Arbitrowi zabieram 2/3 życia takim Falling Thunderem. No mi dużo więcej z tego buildu nie potrzeba już. I jestem nim usatysfakcjonowany. Ostatnią rzeczą, którą dodałem, to flaszka Blood of the Warrior. O ile na life buildzie używanie jej jest trochę griefem, no bo przewagą life buildu jest to, że możemy sobie odpalić jednak tą life flaszkę, gdy wejdziemy w jakieś ground AOE i skończy nam się Energy Shield. No z tą flaską byśmy nie mogli tego zrobić, ale na CI buildzie ta flaska daje nam po prostu to, że po jej użyciu nie spada nam rage. I ta flaszka trwa na tyle długo, że możemy ją trzymać praktycznie całą mapę i przez całą walkę z Pinnacle Bossem. No bo mamy 7 jej użyć przez 6 sekund, no to to jest prawie minuta. Przez minutę może nam nie spadać rage. Więc to jest jeszcze lepsze, jeżeli byśmy chcieli używać Rage Forge na Falling Thunderze. Ja tego nie robię, bo trochę to już za dużo kombinacji było, ale ta flaska jest świetna i polecam wam używać. To było na tyle, jeżeli chodzi o zmianę w tym buildzie. Ja już jestem z niego zadowolony. Mógłbym go jeszcze bardziej domaksować właśnie przez craftowanie lepszej broni. No ta broń ma te 3 mody, to jest trochę mało jak na tą ligę. Moja klata jest już bardzo dobra, mój hełm jest dobry. Amulet jest bardzo dobry, ale i tak go za niedługo wymienię deterministycznym craftem na amulet z plus 3 do All Melee Skills. Możecie zobaczyć sobie poradniki na internecie, jak takie amulety robić. Jest tego już teraz sporo, z tego co patrzyłem. Rękawice pewnie umiem mieć lepsze z dwoma socketami na attack speed i esencją, która zwiększa efektywność tych zasokowanych itemów. Mógłbym mieć lepsze ingenuity, lepsze buty, ale ten build robi wszystko. Ja nie czuję już potrzeby, żeby go dalej rozwijać i najprawdopodobniej zagram za niedługo czymś innym. Nie wiem jeszcze czym, ale jeżeli się zdecyduję, to pewnie pojawi się o tym jakiś materiał na tym kanale. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie lajka, subskrybujcie. Jeżeli macie jakieś pytania o ten swap na CI, no to pytajcie. Postaram się odpowiedzieć. Więcej kontentu wkrótce. Cześć.